Przyjrzyjmy się temu, co, co mam tu ze sobą. No, oprócz tego, że mam jedzenie, które mi tu ma starczyć jeszcze na trzy tygodnie, <clears throat> również sprzęt, który używam. Tym najważniejszym jakby punktem tutaj tego krosowania, krosowania lodowca są narty. Ja używam bardzo lekkich nart, bardzo lekkich nart firmy G trzy. Są to narty telemarkowe. W sumie nigdy nie uży-, nigdy nie jeździłem na telemarkach, zawsze używałem nart klasycznych. Bardzo dobrze się je używa podczas właśnie k-, crossu. Są, są lekkie, więc również przy podchodzeniu, przy stromych podejściach załadować je do, do plecaka, podpiąć do plecaka. No nie jest to, nie jest to taki płacz, jak, jakbyśmy mieli klasyczne narty skiturowe, które są dużo cięższe. Narty tutaj są z tej strony, em, powleczone, znaczy nałożone mają tutaj foki. Bardzo dobre, bardzo dobra rzecz. W sumie no podchodziłem przy czterdziestostopniowym na-, nachyleniu bez problemów. Jedynie je, trzeba po prostu uważać, żeby nie zmoczyć za bardzo tych, tych fok, z uwagi na to, że jak są mokre, to łapią śnieg. Śnieg się przyczepia, no i wtedy, wtedy właśnie wytracają jakby swoje właściwości. E, ale ogólnie, ogólnie sprawują się bardzo dobrze, także te narty jak na razie rewelacja. No, kijki, kijki w zasadzie do, do krosowania to żadnych, jaki, ża-, żadnych jakichś specjalnych nie, nie potrzeba. No. Jedynie, żeby miały regulację wysokości, z uwagi na to, że inaczej będziemy szli, e, po płaskim, a inaczej będziemy pod górkę, kiedy te kijki by się przydały jednak troszeczkę krótsze. Także ja, ja tu mam z-, stare, stare leki. Tutaj je troszeczkę taśmami jeszcze oblepiłem, że w, w, w zasadzie moje ręce wchodząc tutaj w te, te paski schodzą trochę w dół, tak żeby po prostu, no, jest troszeczkę jakby izolacja, cieplej. No i paski też dobrze, żeby właśnie na, żeby nasz nadgarstek mógł, mógł też jakby się opierać na nich i tą siłę z bioder, z nóg wyciągać do, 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 do ruchu posu-, posuwistego. No, oczywiście kurtka, kurtka puchowa to jest podstawa na lodowcu. Kie-, wcześniej używałem North Face'a, ale no zawiodłem się na, na jakości, które obecnie prezentuje North Face i zakupiłem teraz właśnie Mountain Hardwear i jestem zadowolony, jestem bardzo zadowolony z, z tego sprzętu. Z uwagi na to, że kurtka jest bardzo ciepła, wytrzymała, nie nasiąka, nie nasiąka jakby wodą. Ma tu, ten, ten, ta kurtka puchowa tu jeszcze ma wzmacniany, e, zewnętrzną powłokę, także Także nie, nie, nie niszczy się bardzo szybko. No oczywiście moje spodnie polarowe koloru fioletowego. No, używam je już trzeci rok, ale tylko dlatego je mam, nie dlatego, że to jest mój ulubiony kolor, tylko dlatego je mam, że kupiłem je na Allegro po prostu za dwadzieścia złotych. Jest to, są to firmowe nawet spodnie, zdaje się, że Jacka Wolfskina. Jest to Polar trzysta, bardzo gruby polar, wzmacniany na kolanach. Rewelacja dla mnie, no za dwadzieścia złotych polar, dlaczego nie? Może być nawet kolor żółty, fioletowy, cokolwiek. Sanie, zwykłe plastikowe, taka wanienka można by powiedzieć, plastikowa, aczkolwiek nie jest tak łatwo kupić. Kupi-, kupiłem ją w Stanach, w Miami, za trzydzieści dolarów. Tu ją troszeczkę jakby um, zupgrade'owałem linką, żeby potem łatwiej tutaj podczepiać. Na, ta linka <clears throat> będzie szła, idzie do przodu i będzie podczepiana do mojego plecaka. Jak na razie sanie dobrze, dobrze szorują po śniegu, nie narzekam. Z innych istotnych e, rzeczy, które są potrzebne na lodowcu, jest łopata. Łopata do przygotowania, do przygotowania miejsca na nocleg, do odśnieżania. Z uwagi na to, że tutaj w Patagonii są bardzo silne wiatry, w nocy bardzo często musimy co chwilę wychodzić na zewnątrz i odśnieżać namiot, po prostu nam go zasypie. Ta łopata jest tutaj regulowana, rozkłada się. Ta łopata jest, jest lekka, ma tutaj otwory, także również mo-, może służyć jako deadman. E, również jest z firmy G trzy, zrobio-, e, przez, przez firmę G trzy i jak na razie, jak na razie sp-, sprawdza się dobrze. Mam ze sobą również piłę. Jest to piła po to, żeby uciąć nogę, jak wpadnie się w szczelinę. No albo do cięcia lodu, bloków lodowych, żeby zrobić mur, którym się jakby chroni namiot. A namiot, który mam, to jest ten mały namiot. Obecnie jest to firma Black Diamond. Wcześniej to był Bibler. Lekki, bardzo lekki namiot, jednopowłokowy. No ale niestety, niestety, no nie jestem z niego zadowolony. Dlaczego? No jest on tak widać mały, w zasadzie jest na, na dwie osoby.
Albo na jedną osobę ze sprzętem. Otwory wentylacyjne, które tylko przy wietrze się sprawdzają. Jak nie ma wiatru, to po prostu w środku robi się sauna. Podłoga namiotu jest z bardzo delikatnego materiału. Bardzo szybko robią się dziurki. Zobaczymy, jak się będzie sprawował teraz na, na, tym, na tych bardzo silnych wiatrach patagońskich, przy tej wichurze. No ja wcześniej nocowałem w takim namiocie pod ścianą Cerro Torre. Mieliśmy trzy dni bardzo trudnych warunków, bardzo sztormowej pogody i namiot wytrzymał. Był to większy, był to bibler, oryginalny bibler. Dużo większy, z dwoma wejściami, więc i wentylacja dużo lepsza, no wiatr bardzo silny. No i nie przemakał. Ten, ten tutaj przemakał, ale z uwagi na to, że nie wiem, no czy zmienił się materiał, czy, czy Black Diamond coś, jakieś swoje innowacje wprowadził. W każdym razie nie jestem zadowolony z tego namiotu. Nie jestem, nie jestem z niego zadowolony. Również zak-, zak-, rozkładanie tego namiotu to jest po prostu męczarnia, męczarnia. I oprócz tego, że namiot, żeby w nim spać, to śpiwór, jest to śpiwór puchowy. Jest to Yeti polskiej firmy, używałem go w zasadzie dwa lata temu, podczas lo, lo, kiedy tutaj byłem też na lodowcu kontynentalnym, też go używałem. No nie wiem, wydaje mi się, że się już chyba zużył, bo obecnie teraz w nocy temperatury spadają poniżej zera stopni, stopnia, obecnie jest minus dwa stopnie Celsjusza. No i tej nocy marzłem i to dosyć, dosyć, dosyć mocno marzłem. Ten namiot, ten śpiwór obecnie izoluje mnie od, od zimna, jeżeli temperatura otoczenia nie spadnie poniżej zera stopni. No jest to kil-, kilo puchu i używałem też inne śpiwory puchowe jak North Face, Marmot czy, czy Małachowski, które miały również właśnie jakieś koło kilo puchu i spokojnie, spokojnie mogłem nocować przy temperaturach minus dziesięć, minus piętnastu stopniach Celsjusza. Ten plecak to jest Gregory Denali Pro model, około stu dziesięciu chyba litrów czy stu dwudziestu. Potężny plecak, troszkę waży, ale jest to, jest to plecak wyprawowy, jest rewelacyjny, rewelacyjny, jest po prostu przemyślany w każdych szczegółach. Tam jest sprzęt ekspedycyjny, powinien być tak pomyślany, że cokolwiek regulując, zakładając, cokolwiek robiąc z tym sprzętem, nie muszę ściągać rękawic, bo przy takich warunkach, jeżeli wiatr silny wieje, jest zimno, nie ściągniemy rękawic, bo jest bardzo zimno, a często w rękawicach nie da się niektórych rzeczy zrobić, no. Nie wiem, jak niektóre filmy po prostu Mogą projektować jakąś rzecz do warunków ekstremalnych, gdzie zaczepy czy cokolwiek są malutkie, gdzie musi-, musimy użyć swoich palców. Natomiast tutaj duże zaczepy, zamki, przemyślane szczególiki, zakładanie przeróżnych rzeczy. Również z tego plecaka jestem bardzo zadowolony.